Hej, Piran, nie nagrywałem recenzji noży tak długo, że zapomniałem, jak się to robi, ale będę się starał sobie coś tam przypomnieć. A mamy przed sobą Cold Steela Bushmana, którego, no cóż, postanowiłem w końcu zrecenzować. Obiecałem komuś i chyba był to nawet Kucyk, którego serdecznie pozdrawiam. Jeśli nie znacie jego kanału, to szybko obczajcie. W każdym razie chyba był to Kucyk. Obiecałem, że zrobię tą recenzję już w tym miesiącu na pewno i stwierdziłem, że tak, to jest ten moment. Muszę się zebrać do kupy, nagrać, mieć to z głowy. W każdym razie, jeśli oglądacie mnie trochę dłużej niż kilka miesięcy, wiecie, że ten nóż jest ze mną dość długo i szczerze mówiąc cieszę się, że nie recenzowałem go pochopnie. A gdybym zrecenzował go jakiś czas temu, powiedzmy na początku roku, moja opinia o tym nożu byłaby raczej dobra, powiedzmy, że byłbym skłonny nawet go polecić. Teraz, no cóż, moim zdaniem jest trochę innych noży od Cold Steela, które warto polecić i ten nie jest jednym z nich. Przykro mi, Cold Steelu Bushmanie, nie wygrałeś ze swoim bratem G I Tanto, aczkolwiek e, co mi nie pasuje w tym nożu, oczywiście wam powiem. E, krótki opis, czym jest Cold Steel Bushman? Cold Steel Bushman jest nożem survivalowym, trochę wymodzonym. E, jak widzicie, mamy tutaj jeden kawałek stali, który został uformowany w fikuśny sposób, a tworząc nam jednocześnie głownię, jak i rękojeść. E, wygląda trochę jak, wiecie, e, to ta, ta, ta rurkowata część w łopacie, gdzie wchodzi nam e, drewno, natomiast e, no cóż, nie jestem do końca przekonany do tego, ale o tym jak będę gadał o e, e, rękojeści. Jakie bushmany mamy na rynku? Mamy tego, to jest najbardziej podstawowa wersja, jest również e, Cold Steel Bushman Bowie, który jest e, rozszerzony mniej więcej w tym miejscu, e, przypomina, no cóż, po prostu Bowie. A dalej kiedyś były jeszcze Cold Steel Bushmany Mini, które były, nawet nie wiem jakie, bo szczerze mówiąc nie widziałem ich nigdy na żywo. Dawno przestali je produkować i jest teraz jeszcze Cold Steel Bushman od kilku lat w wersji składanej, nazywa się Pocket Bushman. Ile ma z samego Bushmana? Nie wiem, nie mi oceniać. Stal nierdzewna, z tego co pamiętam cztery jeden jeden sześć. Niekoniecznie lubię cztery jeden jeden sześć. Natomiast były jakieś tam historie z tym, że ludziom rozpadały się w rękach. No, podobno naprawili to, nie wiem.
Nie wiem na ile naprawili, natomiast mam nadzieję, że kiedyś położę na im ręce. W każdym razie skupmy się na Cold Steel Bushmanie. Tak jak mówiłem, nóż survivalowy. W teorii mamy tutaj wszystko, czego potrzebujemy, żeby przetrwać. Kawałek ostrza, dodatkowo Securexowa pochwa została wyposażona w krzesiwo, który, o którym opowiadałem w innym filmie, więc teraz nie będę się powtarzał. W każdym razie z krzesiwa nie jestem aż tak zadowolony, natomiast w przypadku krzesiw w takich zestawach wolę je po prostu zostawić na wypadek, gdyby naprawdę kiedyś miały się przydać. Nie będę ich używać do, wiecie, rozpalania ogniska, żeby napić się przy nim piwa czy coś w tym stylu. W każdym razie, wracając do noża, występują one również w pochwach z kordury, to chyba taka starsza wersja, już wycofywana powoli przez Cold Steela, w każdym razie tam oczywiście krzesiwa nie ma. Dobra, zacznijmy od pochwy, jak to w nożach ze stałą głownią. Pochwa jest moim zdaniem najfajniejszym elementem całego zestawu, powiedzmy. No, nóż jest taki sobie, ale pochwa jest wzorem do naśladowania. Przede wszystkim jest no, generalnie bardzo dobrze wykonana, nie ma jakichś tam większych niedoróbek. Całość przypomina to, co powinno przypominać, czyli kawałek solidnego plastiku. Natomiast najważniejszą częścią, na jaką zwróciłbym waszą uwagę, jest system mocowania i blokowania noża w pochwie. Absolutny, abso-, absolutnie e, świetny. Popatrzcie, gdybyśmy mieli nóż przyczepiony tutaj do paska, e, tak jak często go nosiłem, albo po prostu zaczepiony o krawędź kieszeni, zwróćcie uwagę, co się dzieje, gdy odchylimy nóż. Wyciągamy go jedną ręką. Nie ma problemu z jakimś zaczepiającym się nożem, nie wiem, nie trzeba pomagać sobie żadnym kciukiem, jak w Morach, Hultaforsach, et cetera. Po prostu odchylamy nóż, wyciągamy go, chowamy go potem, siedzi mocno, nie wypada. Nie ma problemu też z trafianiem tutaj, bo a, ta część noża, która powiedzmy zasłania nam tą część rękojeści tutaj jeszcze, a, tworzy nam taki jakby lejek. No, ten lejek jest minusem. Pamiętam, że wdrapywałem się gdzieś po pijaku e, na jakąś skarpę czy coś i zahaczyłem e, tutaj o krawędź tej skarpy. Nasypało mi się jakiś kamieni, piachu czy coś w tym stylu. Musiałem to potem wytrząsać i wyciągać e, jakimiś patykami czy coś, żeby, wiecie, potem nóż mi się mieścił.
W każdym razie, no, pochwa jest moim zdaniem idealna, wzór do naśladowania. Jeszcze mamy cold steelowy smaczek dla prawdziwych Amerykanów. Mam nadzieję, że złapie mi ostrość. Nie lubię nagrywać w takim ostrym słońcu. W każdym razie mamy ostrzeżenie, żeby nie łapać powyżej tej linii, ponieważ możemy się przeciąć, gdy wyciągamy nóż. Genialne. W każdym razie, e, tak, pochwa jest świetna. Jeśli chodzi o mocowanie do paska, to mamy tutaj po prostu sprężysty klips, a dodatkowo mamy taką, wiecie, dziurę w kształcie dziurki od klucza na guzik. Samo krzesiwo też siedzi całkiem fajnie. Ok, tyle o samej pochwie. A nóż jest całkiem spory, trzydzieści jeden centymetrów długości, siedemnaście centymetrów. A jeśli chodzi o krawędź tnącą, o przede wszystkim jeśli chodzi o głownię, to mam jedno wielkie zastrzeżenie. Niechby sobie była nawet tak kiepsko zahartowana jak jest, bo tutaj mamy chyba pięćdziesiąt cztery H R C, jeśli dobrze pamiętam. To całkiem mało jak na nóż. Generalnie im bardziej miękka stal, tym oczywiście jest jej łatwiej wytrzymać jakieś tam zginanie i obciążenia, dlatego ta część, jeśli wierzyć Cold Steelowi, wytrzyma dwie tony, natomiast odbija się to negatywnie na a, samym nożu i użytkowaniu. E, natomiast e, niechby ta stal S K pięć była sobie zahartowana tak jak jest. E, mogę ostrzyć nóż co e, pięć minut, ale niech to fajnie działa. Zwróćcie uwagę, że e, głownia jest strasznie cienka. E, I to jest mój największy zarzut do tego noża. Jeśli robimy spory nóż survivalowy, który z założenia ma przede wszystkim służyć do jakiegoś tam rąbania w drewnie czy coś w tym stylu, niech ta głownia ma jakąś masę, żeby wygodnie nam się nim pracowało. No i w porównaniu do innych noży, chociażby Cold Steela G I Tanto, którego niestety Bushman nie jest w stanie pobić, mamy tam naprawdę mocniejszą siłę tego uderzenia, nie trzeba się tak namachać tym nożem. A w dodatku całość tam jest trochę bardziej ergonomiczna, rękojeść jest jednak płaska, nie okrągła. W przypadku tej okrągłej rękojeści, mimo że oplotłem ją sobie parakordem, no nadal jeździ ona w ręce, jak zaczynamy, wiecie, rąbać raz po raz. A zdarzało mi się po prostu, że po trzecim czy czwartym uderzeniu uderzałem nożem tak, bo nóż po prostu się obracał. Nie pamiętam, czy bawiłem się nożem w rękawiczkach, ale nie sądzę, żeby to pomogło. Też trudno zaczepić ten parakord w jakiś tam sensowny sposób, nie podkładając chociażby kawałka dętki albo coś w tym stylu. Ja tutaj nie podłożyłem, więc po jakimś czasie ten parakord mi się po prostu rozjechał. Po części moja wina, ale Jeśli chcecie się bawić w oplatanie tej rękojeści, to zwróćcie uwagę na to, żeby właśnie dodać tam jakąś dętkę albo chociaż o, jakąś, wiecie, szorstką taśmę klejącą, coś w tym stylu. A w każdym razie tak, to chyba tyle o głowni. Głownia, jak i reszta noża jest pokryta tym epoksydowym, epoksydową powłoką, którą spotkacie też chociażby w G I Tanto. A więc e, tak, nie ściera się aż tak mocno. E, myślę, że przy tym użytkowaniu, e, przy którym e, no, którym testowałem ten nóż. Ech, znowu mi się plączą słowa. <laughs> Dawno nie nagrywałem recenzji, to już chyba któryś miesiąc. W każdym razie, e, tak jak katowałem ten nóż, powin-, powinna ta powłoka zejść, nie zeszła, jest idealnie. E, dobra, rękojeść. Rękojeść, tak jak wspomniałem, przede wszystkim obraca się w ręce, jest dość śliska. W teorii tutaj możemy sobie wsadzić e, jakiś kij, jakiś, wiecie, jakieś drzewce e, i stworzyć z całego noża włócznie. Jak to działa, zobaczycie sobie na necie. Ja szczerze mówiąc miałem zrobić filmik, w którym rzucam no, taką włócznią, ale ostatecznie stwierdziłem, że nie robię tej włóczni. To jest głupie i szczerze mówiąc nie widzę powodu, dla którego mielibyście przekształcać nóż we włócznię. To jest jakiś tam, wiecie, um, survivalowy marketing, powiedzmy. E, nie wiem, czy jakikolwiek, wiecie, survival, survivalista, że tak to nazwę, w stylu, nie wiem, Raya Mearsa albo Lesa Strouta kiedykolwiek przekształcił nóż we włócznię i od tego zależało jego życie. A, więc tak, marketingowy bełkot. No, można tu jeszcze, wiecie, dodać zatyczkę z tej strony, napchać coś, dodać drugą zatyczkę i mieć na przykład jakiś schowek na podpałkę albo coś w tym stylu. A, więc tak, nie jestem fanem takich rozwiązań, wiecie. Prosta sprawa, pójść z nożem i paczką zapałek do lasu, tyle mi wystarczy. A, więc myślę, że to wszystko o nożu. E, podsumowując, chyba recenzja najlepiej się podsumowała. No, nie jestem do końca zachwycony tym nożem. Wiele osób prosiło, żebym go kupił i zrecenzował. Proszę bardzo, kupiłem, <laughs> zrecenzowałem. Eee, jeśli jesteście posiadaczem tego noża, napiszcie, jak wam się pracuje i to ważne, do jakiego innego noża byście porównali ten nóż, powiedzmy. Eee, jeśli miałbym porównywać go do noża, który recenzowałem już wcześniej, to mm, Glock siedemdziesiąt osiem? Glock siedemdziesiąt osiem. Gdyby Glocka siedemdziesiąt osiem trochę poprawić, byłby świetnym nożem. Tak samo gdyby Bushmana trochę poprawić, byłby świetnym nożem. I z tym się może zostawmy. Eee, mam nadzieję, że nie zanudziłem was, ale wiecie, dawno nie, nie nagrywałem recenzji, musiałem się trochę rozgadać i w ogóle. W każdym razie eee, w tym filmie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.